Gdyby to była normalna sytuacja, to ksiądz głosi kazanie, nauki rekolekcyjne z ambony, w kościele jest pełno ludzi, ale czasem są sytuacje nienormalne, dlatego wpraszam się do Państwa domów, aby poprzez łącza internetowe, telewizyjne mówić nauki rekolekcyjne, aby nie zapomnieć, że jest Wielki Post, aby nie zapomnieć, że w tym czasie mamy szukać odniesień religijnych. Wielki Post zaczyna się czytaniem Ewangelii o kuszeniu Pana Jezusa na pustyni. Znamy to bardzo dobrze. Stąd 40 dni Wielkiego Postu, bo 40 dni Pana Jezusa na pustyni. Dalej potem trzy próby kuszenia, ten chleb, który mógłby być zrobiony z kamieni. Ale myślę, że warto na tę właśnie scenę wielkopostną spojrzeć inaczej i temu poświęcić dzisiejsze nasze rozważania. Tupet, proszę Państwa. Jaki tupet musiał mieć diabeł, żeby porwać się na to, aby kusić samego Boga? Jak trzeba być zafiksowanym chyba, no nie wiem jeszcze jak, zakłamanym wewnętrznie, żeby iść w zaparte. Wybiera na to moment najbardziej taki przyjazny, bo Pan Jezus już jest głodny, wyczerpany. Co to znaczy zamienić kamienie w chleb? Pikuś. Potem, żeby było więcej, przenosi w wizji Pana Jezusa nawet do świątyni. On ma tupet, żeby pójść do świątyni. Myślę, że jest to jakaś konkretna nauka i lekcja dla nas. Gościu zna bardzo dobrze Pismo Święte, żongluje nim, potrafi pokazać, że cały świat jest w jego władaniu. Nie, proszę Państwa, nie skłonicie mnie do tego, abym teraz mówił o koronawirusie, o zagrożeniu, które nas spotka jako narzędzie szatana albo znak kary Bożej. Nie. Dzisiaj musimy spojrzeć troszeczkę inaczej na to, co się dzieje wokół nas, na to, ile tupeciarzy jest wokół. Wymyśleć kradzież na wnuczka, iść do biednej, schorowanej starej kobiety i wykradać pieniądze i mówić, że nie ma problemu. Iść i wciskać nam chłam poprzez reklamy, różnego rodzaju natrętne marketingi, gdzie ten, kto to robi, ma świadomość, że manipuluje nami. Polityka i wiele jeszcze innych przykładów, które można by było pokazać. Dlaczego tupet jest tak niebezpieczny? Tupet jest tak niebezpieczny, bo on w sposób jednoznaczny niszczy coś, co dotyczy wrażliwości serca. Dlaczego tupet jest taki niebezpieczny? To nie chodzi tylko o odniesienie religijne. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że łacińskie słowo tupet to polskie arogancja, czyli arogant, który nie liczy się z prawdą, nie liczy się z faktami, idzie w zaparte. Stąd tak ważne jest to, abyśmy patrząc na to, co się dzieje wokół nas, widząc, że po ludzku wydawać się często może, że ten, kto ma tupet, kto idzie przez życie przebojem, idzie po trupach, mówimy, tego jest racja. Nie, nieprawda. Ta Niszczy nasze wzajemne relacje, niszczy to, co kształtuje naszą wrażliwość, uczciwość, zaufanie. To szalenie ważna nauka. Tylko warto powiedzieć sobie też coś, żeby troszeczkę mieć dystansu do tupetu. Nie wiem, czy Państwo wiecie, a mówi to człowiek, który za dużo włosów na głowie nie ma, że ten, kto chce zakrywać łysinę swoją, to nakłada na głowę tupecik. I wtedy wszystko staje się śmieszniejsze, lżejsze. Może i tak warto powalczyć o to, aby troszeczkę zbić tego nacisku, tego napięcia, które towarzyszy naszym codziennym wyprawom życiowym w pracy, w domu, w sklepie, gdziekolwiek bądź. Tylko jeżeli mamy być konsekwentni i prowadzić te rekolekcje, to warto pamiętać, że tupet był potrzebny diabłu, aby odkryć w Jezusie, że On jest Bogiem. Dwa razy będzie powtarzał, jeżeli jesteś Synem Bożym, to zamień te kamienie w chleb. Jeżeli jesteś Synem Bożym, to skocz z tej świątyni. I tu jest klucz tego, o czym rozmawiamy, proszę Państwa. O to, że z tupetem trzeba walczyć, trzeba go ośmieszyć, ale tak naprawdę trzeba widzieć, że dobro zwycięży, ale dobro, jeżeli będzie budowane nie tylko na nas, na naszych siłach, ale na pomocy tego, który jest Synem Bożym, na pomocy Jezusa Chrystusa.